Witam Was w dzisiejszym odcinku poświęconym zmianom w wozach paszowych. Wozy paszowe, maszyna, która w zasadzie użytkowana jest przez cały rok. Metaltech posiada bardzo szeroką gamę wozów paszowych. Ta gama zaczyna się od 6 m3, a kończy na 24 m3 pojemności. Natomiast przygotowaliśmy dla Was na w zasadzie sezon 2023 zmiany, które powstały w wyniku konsultacji również z Wami, które powodowały, że chcielibyście takich zmian i parę rzeczy udało nam się tutaj zakląć. Zacznijmy może od tego, co się stało z ramą. Zwróciliśmy tutaj uwagę przede wszystkim konstrukcyjnie na możliwości skrętne wozu paszowego i zmieniliśmy konstrukcję ramy. Mamy teraz nowy dyszel, gdzie te wszystkie elementy są tak umiejscowione, że ciągnik może nam ciaśniej skręcać. Ramę teraz z profilu zamkniętego. To wszystko jest bardziej stabilne, mocniejsze i bardziej funkcjonalne. Przenieśliśmy również nogę podporową na drugą stronę i zmieniliśmy jej wygląd. Dzięki temu bardzo łatwo nam się operuje. Jest to naprawdę lekkie do pokonania. Opór czy do góry, czy do dołu podnoszenia wozu paszowego. Możemy tutaj spokojnie sobie nim operować. Co jeszcze zmieniło się w naszym wozie? To spójrzmy na ten podest roboczy. To jest wersja standardowa. W zasadzie nie mamy podestu roboczego, mamy drabinę inspekcyjną, która umożliwia nam wejście i sprawdzenie tego, co się dzieje w zbiorniku. Natomiast w wyposażeniu dodatkowym mamy cały czas ten sam pomost roboczy, który mieliśmy do tej pory. Zmienił się również wspornik i waga elektroniczna. Mamy w tej chwili wagę elektroniczną włoskiego producenta Dynamiki Generale, wagę o znaczeniu DG400, która posiada trochę inne możliwości i na pewno możliwości na plus. Wspornik na solidnym uchwycie, dzięki temu to wszystko bardzo nam stabilnie pracuje. Kolejna zmiana, którą zrobiliśmy, to wprowadziliśmy trochę ulepszeń w samej plandece okien wysypowych, bo plandeki są w tej chwili zrobione w sposób taki plisowany. Dzięki temu, jak nam pasza wypada, to możemy spokojnie, ta plandeka nam spokojnie wraca do poprzedniego kształtu, nie odstaje, nie gdzieś tam zawadza ewentualnie o to, co może zawadzić. Kolejna rzecz, którą dodaliśmy, to oświetlenie robocze. Oświetlenie robocze, wiadomo, w oborach nie jest najczęściej za jasno, natomiast możemy użyć sobie lampy z prawej lub z lewej strony, ustawić ją tak, żeby to miejsce, gdzie wysypujemy paszę, fajnie nam tutaj wyglądało przy wjeździe do obory i pracy, zwłaszcza w warunkach nocnych.
Lampy odpalamy oczywiście prostym przełącznikiem, wprowadzamy go do kabiny bez problemu i korzystamy z tego prostego przełącznika. Oczywiście pod linkiem filmu również znajdziecie informacje o atrakcyjnych nowych promocjach i warunkach cenowych na całą gamę wozów paszowych. W graficznym skrócie przedstawiliśmy Wam zmiany, jakie zaszły w wozie paszowym, w całej serii wozów paszowych WP. Cóż można powiedzieć? Zapraszamy do nas, sprawdźcie nas na jakie mamy ceny, jakie mamy warunki. Zapraszamy na naszą stronę internetową, żeby poznać szczegóły tych zmian konstrukcyjnych. No i pamiętajcie, jesteśmy w wozach paszowych dostępni przez cały rok.